Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Wasz Soul Voice. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o książce Kuracji Breussa, w której znajdziemy bardzo dużo cennych informacji dotyczących profilaktyki i leczenia naturalnego, słuchajcie, wielu chorób, a przede wszystkim pozornie tak zwanych chorób nieuleczalnych, czyli mam tu również na myśli choroby nowotworowe. Rudolf Breuss powiedział: pod pojęciem uzdrowienia rozumiem przewrócenie choremu organizmowi jego pierwotnej funkcji bez ograniczeń, a nie jego amputację. Czy częściowo lub całkowicie usunięty organ jest wyleczonym organem? Czy można okaleczenie porównywać z uzdrowieniem? I to właśnie były słowa Rudolfa Breussa. No cóż, moi drodzy, totalna kuracja przeciwrakowa Breussa, czy też Breussa, nie jestem pewna, jak to się dobrze wymawia, ale wiemy, o co chodzi, jest zmodyfikowaną, kochani, kuracją głodową, opartą częściowo na kuracji właśnie głodowej Otto Buchingera i elementach nauki, słuchajcie, księdza Sebastiana Kneippa, a także na podstawie wieloletnich doświadczeń samego Breussa. Zdaniem właśnie Breussa rak jest mm, niezależną naroślą odzwierciedlającą, moi drodzy, i odżywiającą się przede wszystkim, może tak bym to ujęła, wyłącznie stałym pokarmem. Aby zwalczyć właśnie tego raka, należy go więc zagłodzić. I tak on właśnie uważał. Dlatego w czasie opracowanej przez niego czterdziestodwudniowej kuracji należy, moi drodzy, spożywać jedynie soki warzywne oraz herbaty ziołowe, które, po prostu jednym słowem mówiąc, zawierające niezbędne dla naszego organizmu minerały i witaminy. Proste metody leczenia raka i innych chorób przewlekłych Rudolf Breuss, powiedzmy, nie dają gwarancji wyzdrowienia, ale do tej pory na przykład metoda Rudolfa Breussa pomogła ponad czterdziestu pięciu tysiącom chorym. Także tym, których nie, powiedzmy, lekarze stwierdzili, że no niestety nie mają szansy na przeżycie nawet, czy też wyleczenie. No cóż, autorem w ogóle polskiego przekładu książki jest ojciec Marceli Jan Pietryjka.
Franciszkanin z Panawnik, doktor, słuchajcie, teologii, propagator, pasjonat, powiedziałabym, ziołolecznictwa oraz twórca Herbarium Świętego Franciszka oraz Instytutu Medycyny Klasztornej. Dlatego, kochani, chciałabym Wam bardzo serdecznie polecić tę książkę z zawartą w niej kuracją, dzięki której będziecie mogli pokonać wszystkie Wasze choroby, które obecnie posiadacie, o których wiecie i tych, o których jeszcze nie wiecie, albo tych, których jeszcze nie znacie, jeśli w ogóle mogę to tak ująć. Książkę znajdziecie, słuchajcie, w wielu sklepach internetowych. Naprawdę nie ma z tym jakiegokolwiek problemu w Polsce. Za granicą jest oczywiście wersja angielska. Jeśli ktoś preferuje akurat takową, nie ma najmniejszego problemu. Można ją znaleźć na eBayu, Allegro proponuje, czy też różnych innych miejscach. Książka nie jest, kochani, droga, a warto taką książkę mieć, bo oprócz tego, o czym ja Wam opowiem, czasami fajnie jest zajrzeć do środka i poszukać no, może jakiejś porady, a może przypomnieć sobie po prostu, w jaki sposób wykonywać pewne rzeczy, czy też przygotowywać herbatki na przykład ziołowe. No cóż, ja jestem z natury osobą, która lubi mieć po prostu książkę jako tak zwany symbol, że jeśli czegoś zapomnę, zawsze po prostu mogę do niej zerknąć. Oczywiście dużo osób o tym mówi w internecie, nie tylko ja. Ja chciałabym Wam po prostu tą metodę przypomnieć lub przybliżyć, albo po prostu opowiedzieć o niej tym, którzy jeszcze tej metody no, nie znają i nie mieli po prostu z nią do czynienia. I jeśli mogłabym minutkę poświęcić na to, żeby Wam powiedzieć, kto to był ten właśnie Rudolf Breuss, myślę, że byłoby fajnie. Otóż, moi drodzy, Rudolf Breuss urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, a zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Był to austriacki, słuchajcie, naturopata, którego proste metody leczenia właśnie raka i innych chorób przewlekłych pomogły, czy też pomagały ponad czterdziestu pięciu tysiącom chorych, więc ten wynik sam mówi za siebie. Co ważne, udało mu się przede wszystkim pomóc chorym, którym lekarze odmówili już jakby pomocy, nie dawali, kochani, im szansy na przeżycie, więc jest to bardzo, bardzo znaczące. E, totalna kuracja przeciwrakowa Breussa jest zmodyfikowaną, powiedziałabym, kuracją głodową, opartą częściowo na średniowiecznej terapii humoralnej, Kuracji głodowej, jak wcześniej wspomniałam, Otto Buchinga, elementach oczywiście nauki Sebastiana Kneippa, a także na, kochani, podstawie wieloletnich doświadczeń i obserwacji właśnie samego, słuchajcie, Breussa. No cóż, rak zdaniem Breussa nie jest chorobą, lecz niezależną tak zwaną, słuchajcie, naroślą, która odżywia się wyłącznie stałymi pokarmami. Aby, twierdził on zresztą, aby pokonać właśnie raka, czy też jakąś inną ciężką, nieuleczalną chorobę, należy go po prostu zagłodzić. No już prościej nie da się powiedzieć. Dlatego w czasie opracowanej przez niego czterdziestodwudniowej kuracji należy spożywać, słuchajcie, jedynie soki warzywne oraz herbaty ziołowe. No tak, nie jest to łatwe, ale też myślę, że można się zmobilizować. Dodam jeszcze, że skomponowane przez niego soki warzywne zawierają minerały, słuchajcie, i witaminy niezbędne dla funkcjonowania naszego organizmu podczas właśnie takiej kuracji i w czasie której organizm własnymi siłami, słuchajcie, zwalcza te wstrętne choroby czy też tego nowotwora. Jego w ogóle książka została przetłumaczona na wiele języków, między innymi chiński, jakiś tam duński, francuski, włoski, słuchajcie, zdaje się, że jeszcze rosyjski, chorwacki czy też słowiański. Nie będę już tego wszystkiego wyliczać, bo nie o to tu chodzi. Warto po prostu wiedzieć, że jest to literatura ciekawa przede wszystkim dla osób, które zmagają się z jakimkolwiek problemem nowotworowym, z jakimkolwiek dziwnym problemem, który posiada ich organizm, jeśli mogę w ogóle tak to ująć, oraz z jakąkolwiek chorobą, która po prostu przeszkadza w życiu i funkcjonowaniu no, danej osoby. Także słuchajcie, kilka słów teraz opowiem może o samej kuracji i o tym, co uważa na ten temat właśnie Rudolf Breuss. Bardzo mi się spodobała, słuchajcie, przedmowa w tej książce i chciałabym ją Wam przeczytać, ponieważ uważam, że jest znacząca i myślę, że parę sekund możecie poświęcić, żeby o tym posłuchać. Przede wszystkim jeśli jeszcze nie macie, czy też nie mieliście w ręku właśnie tej książki. Jeśli chodzi o przedmowę, to brzmi ona następująco. Prawo każdego człowieka, któremu dana jest moc uzdrawiania. W prawie zapisane jest, o ile mi wiadomo, jeśli ktoś posiada dar leczenia, nikt na całym świecie nie może mu tego zabronić lub odebrać. Takie prawo obowiązuje powszechnie. Ludzie są tak skomplikowanymi i zupełnie różnymi, że na całym świecie nie ma lekarza mogącego powiedzieć, że całkowicie zna ludzki organizm i jest nieomylny w stawianiu diagnozy i leczeniu. Moim zdaniem żaden lekarz nie ma prawa twierdzić, że jedynie on może pomóc. Gdyby lekarze potrafili pomóc każdemu, co byłoby oczywiście wspaniałe, ludzie nie musieliby chodzić do tak zwanych znachorów. Lecz także i lekarze chodzą do znachorów, uzdrowicieli i homeopatów, gdy chorują tak długo i ciężko, że nie mogą pomóc sobie sami. Nie potrafią też tego ani ich koledzy, ani specjaliści w klinikach. Gdy znachor leczy ludzi wyłącznie dla pieniędzy, wtedy jest tylko znachorem. Jeśli jednak robi to po to, by móc, wtedy jest przyjacielem w potrzebie. A chcąc być dobrym pomocnikiem, musi być wnikliwym obserwatorem i stale studiować literaturę. Uczyć można się tak długo, jak tylko się chce, ale pomóc wszystkim nie można chyba nikt na świecie. Pewien mechanik powiedział kiedyś, że jego praca jest o wiele trudniejsza niż lekarza, gdyż w ciągu roku ma on około dwudziestu nowych modeli, a lekarz od czasów Adama i Ewy tylko dwa. Tych dwoje to jednak skomplikowana zagadka, której do tej pory nikt nie rozwiązał, bowiem wszyscy jesteśmy tylko niedoskonałymi ludźmi. Któż jest doskonały? Któż jest jak Bóg? Rudolf Breuss. I tymi słowami, kochani, chcę Was właśnie zachęcić do spróbowania metody Rudolfa Breussa, o której Wam opowiem w tym i w następnych filmikach. Kochani, w samej książce również jest zawartych bardzo wiele podziękowań i zrobię o tym specjalny filmik, żeby pokazać niektórym niedowiarkom, że naprawdę niektóre rzeczy i wyzdrowienia są naprawdę możliwe. Piszą o tym ludzie z całego świata, z różnych zakątków, może powiedziałabym nawet świata, którzy mieli różne choroby, różne nowotwory i dzielą się z tym i dziękują właśnie Breussowi za pomoc i za wspaniałe wsparcie oraz cudowną metodę, która sprawiła, że ich życie tak jakby rozpoczęło się od nowa. I to jest po prostu piękne. Nasuwa się, kochani, pytanie, czy rak jest tak naprawdę uleczalny. No cóż, rak powstaje u ludzi na skutek pewnych skłonności ich organizmu po prostu do tej choroby oraz, powiedziałabym, współdzielenia wielu szkodliwych dla zdrowia czynników rakotwórczych. Poprzez, słuchajcie, wieloletnie oddziaływanie nawet niewielkiej ilości czynników rakotwórczych niestety może dojść do uszkodzenia naszego zdrowia. Zmiany są często niezauważalne i nie, jakby tu powiedzieć, nieleczone przede wszystkim, przez co niestety mogą doprowadzić do zachorowania właśnie na tą przypadłość. Wiele substancji rakotwórczych trafia do naszego pożywienia wraz ze środkami konserwującymi, barwnikami, słuchajcie, oraz na skutek różnego rodzaju przegrzewania ich. Należy zwracać uwagę szczególną na następujące sygnały ostrzegawcze, o których pisze w swojej książce właśnie Breuss. Otóż, po pierwsze, wyczuwalne węzły i stwardnienia, szczególnie w piersi, podejrzenie zmiany stru-, y, sutka lub znamiona, utrzymujące się zmiany funkcjonowania jelit lub pęcherza, nieustającą chrypkę lub kaszel, trudności w połykaniu w starszym wieku, uporczywe krwawienia lub wyciek z y, otworów ciała, także krwawienia pomiędzy miesiączkami, niegojące się różnego rodzaju rany, nieustępujące, słuchajcie, obrzęki oraz podejrzaną utratę y, wagi ciała. Te wszystkie punkty, które wymieniłam, są bardzo znaczące, ponieważ jeśli zauważycie coś takiego u siebie, miejcie na uwadze, że może coś złego niestety dziać się w waszym organizmie. Żadne w ogóle z tych sygnałów nie musi oznaczać oczywiście choroby nowotworowej czy też raka. Jest nawet o wiele bardziej, powiedziałabym, prawdopodobne, że mają one inną przyczynę związaną właśnie z chorobami występującymi wiele częściej w waszym organizmie. Jeśli ktoś jednak zauważy u siebie jeden z takich sygnałów podstawowych, które wymienił właśnie Breuss, powinien zapobiegawczo, najlepiej przy najbliższej okazji, przeprowadzić, uważam, właśnie taką kurację, o której Wam później opowiem. Rady, kochani, Breussa to przede wszystkim, że należy dbać o dobre funkcjonowanie Waszego organizmu, oddychać głęboko i mocno na świeżym powietrzu. Cóż jeszcze, należy unikać zadymionych pomieszczeń i nieświeżego powietrza przede wszystkim, nie palić papierosów, jeśli to możliwe, stosować naturalną i bogatą w witaminy dietę, no i oczywiście unikać przejadania się, co czasem nam niestety się wszystkim zdarza. No cóż, moi drodzy, to były kilka, to było kilka raczej słów mojego zachęcenia do kupna właśnie książki i przeczytania o metodzie Rudolfa Breussa. Ja natomiast w następnym odcinku opowiem Wam dokładniej o tej metodzie oraz jak ją przeprowadzić, ponieważ jak zawsze piętnaście minut dla mnie to jest niestety zbyt mało czasu, żebym mogła wszystko, co chcę Wam opowiedzieć w danym momencie. Trzymajcie się cieplutko, bądźcie zdrowi, pozdrawiam serdecznie oraz zapraszam Was na kolejny odcinek dotyczący właśnie kuracji Breussa i mam nadzieję, że przyda Wam się to wszystko, o czym Wam również opowiem. Pozdrawiam cieplutko, do usłyszenia, przesyłam dużo pozytywnej, cudownej energii wszechświata. Pa, pa, cześć!